W Chorzowie pojawił się pierwszy wodny plac zabaw. Obiekt został uroczyście otwarty 1 czerwca w Dzień Dziecka.
Jest to taka lokalizacja, gdzie praktycznie mnóstwo dzieci mieszka wokół, jest stosunkowo blisko poszczególnych tutaj osiedli naszych. No i oczywiście jak widzimy dzisiaj <laughs> na załączonym obrazku, że cieszy się ogromnym powodzeniem i myślę, że dzieci z tego będą miały dużo frajdy i zabawy. Jestem dzisiaj jako pirat z Karaibów. Myślę, że plac wodny jest takim nawiązaniem do tego właśnie stroju. <laughs>
3, 2, 1, start!
Inwestycja prowadzona przez Urząd Miasta w ramach budżetu obywatelskiego, bo tak naprawdę to był projekt z budżetu obywatelskiego. No my dostaliśmy ten obiekt w zarząd, kolejny obiekt Morisu, można tak powiedzieć, w sąsiedztwie naszych pozostałych obiektów, bo mamy tutaj stadion na Lompy. No myślę, że taka atrakcja naprawdę dla dzieci, której w Chorzowie jeszcze nie ma. Wiadomo, ciepło, lato i woda, no to czegoż można chcieć więcej. Jest tutaj dużo terenu zielonego wokoło, więc myślę, że rodzice będą mogli sobie usiąść na leżaczku, usiąść na kocyku, a dzieci na pewno chętnie skorzystają z tych atrakcji. Czuwać nad bezpieczeństwem i nad użytkowaniem będą pracownicy Morisu w ciągu dnia, w nocy mamy również przewidzianą ochronę, żeby no mimo wszystko jednak jak najdłużej cieszył się życiem i w takim stopniu, w jakim w tej chwili jest. Nic, tylko przychodzić i korzystać. Oczywiście no wiadomo, że do tego jest potrzebna pogoda, jak będzie deszcz, będzie zimno, no to raczej myślę, że nawet gdybyśmy tu byli i to włączyli, to mało kto przyjdzie, więc to będzie tak zwany obiekt trochę ruchomy, tak jak z lodowiskiem, tak jak z kortami. Wtedy, kiedy jest pogoda, kiedy są ku temu warunki, no to obiekt będzie otwarty.
Już widać, że jest super, dzieciaki w końcu będą mieli gdzie się trochę popluskać.
Bardzo fajne miejsce i bardzo fajna inicjatywa. Mam nadzieję, że kiedyś tutaj przyjdziemy z moim dzidziorkiem i się będzie świetnie bawić.
Jedno korzysta, drugie jeszcze musi trochę dorosnąć do tego, ale myślę, że na pewno niedługo będzie też korzystało.
Na pewno będzie duży spęd tutaj.
Na pewno się dzieci ucieszą. Rodzice też. Będzie gdzie wyjść z dziećmi.
Teraz oglądamy, jak pryska fontanna. Bardzo się z tego cieszę, no bo jeszcze na niej nie byłam. No i myślę, że za niedługo będę się w niej pryskać.
Podoba się?
Tak!
Chorzowski wodny plac zabaw znajduje się na skwerze przy ulicy Floriańskiej. Planowane jest jednak utworzenie kolejnych, podobnych obiektów w innych częściach miasta.
Inwestycja potrzebna, plac zabaw potrzebny. Myślę, że to jest taki pierwszy nasz w Chorzowie. Będzie ich więcej. Myślę, że też w Batorym wybudujemy w dzielnicy Chorzów Batory. Ale takim moim marzeniem to jest kąpielisko otwarte z prawdziwego zdarzenia. Nie chcę ujawniać szczegółów dzisiaj, ale może się udać takie właśnie zrealizować na dawnej Lidze, czyli Doliny Górnika, tam gdzie kiedyś były baseny, są ścieżki rowerowe, są żabie doły, więc taki teren stricte rekreacyjny.
Wodny plac zabaw przy ulicy Floriańskiej jest otwarty w tygodniu od godziny 10 do 20, natomiast w weekendy funkcjonuje w godzinach 9-21.